Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Traktor. I dzisiaj jest ze mną...
Siema! Tero dwa dwa cztery.
Tak, dzisiaj jest ze mną Tero dwa D cztery. I witam was już, już w dwunastym odcinku serii Pokemon Yellow.
A nie w jedenastym? O, bo zapomniałem. Tyle ty tak szybko kręcisz? Nie, w dwunastym, w dwunastym.
Yy... Tak, w dwunastym. Oj, to nie to.
No. Sorry, bo ja dzisiaj chory, więc...
Takie party farm.
<coughs> Co?
<clears throat> Pa nic, nic. Yy... I w tym odcinku chciałbym się zająć, zająć wieżą Pokemonów. Yy, wieżą yy, duchów Pokemonów. Pokemonów duchów.
O, to fajnie.
O tak, właśnie, takim jest.
To se złap. <laughs> To se złap.
Co?
<laughs>
A po co?
Bo są fajne.
Nie, już mam swój, swój cały team.
No wiem. A skąd ty tam weź Mew złapałeś?
No patrz! Da się złapać. Po nagraniu ci pokażę na współwidzeniu.
Wiem, wiem, wiem.
No.
Okej, po nagraniu, ale to po nagraniu.
No. Nie jest nic cheatowane.
Spoko. A ja będę się mutował, jak będę kaszlał, okej? Żeby nie było tak...
Taki... <coughs>
No, dokładnie.
A z Gastly nie będę walczył. Jeżeli zobaczymy Cubona, to go, to go sobie złapię.
Kto to był?
Bo... Eee, taki, taki, taki ten. Nie robaczek, tylko... Jak on się... Eee, on miał czaszkę na głowie.
Nie wiem.
Pokemon z czaszką na głowie. Może go spotkamy akurat. O, to on! Widzisz?
Pokaż, czekaj, bo mam... Aha, ten Cubone.
Yy, jakoś, że...
A co, łapiesz go?
No. Okej.
No nawet duży ma level, nie?
Okay. Yy. Fuck. Nie, Pokeboli zapomniałem.
Ach, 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 ach.
A, dobra, trudno. Już się rozwali. Razor Wind. O.
Dobra, weź po filmiku pogadaj, a nie ze mną, nie?
No. No. Zep.
Dawaj, Gala, złap. On jest za fajny. On jest slita, sufetaśny.
Aha, okej. Be gone in the coś tam, coś tam. No jak widzieliście... O, to jest Marowak.
O, co to jest?
Y, to jest matka Cubona, którego zaraz zobaczymy.
O, Marowak.
I... No, Marowak. I to mam nowy Pokemon, o lols. Y, Pokemon typu ziemno-kamiennego.
To jest y, wyższa ewolucja Cubona.
Aha, aha, dokładnie.
Czekaj.
Też się tam trochę znam, to ci będę też mówił, okej?
Spoko, spoko. Ty też możesz coś tam powiedzieć, bo ja już <laughs> dużo mówiłem o tych Pokemonach.
Uuu, miau, jej!
Dobra. Może powygłupiaj się po nagraniu.
No spoko.
Dobra.
O, Arbok. To jest ta wyższa tego, forma Ekansa, nie?
Ta, ty... Yy, tak. Ekansa, Ekansa, tak. No i właśnie to był nowy Pokemon. Tutaj kolejny drugi Pokemon, Weezing, wyższa ewolucja.
Weezing tego z Koffinga ewoluuje, nie?
Ta. I jak...
Tylko ja nie wiem na którym poziomie.
Na dwudziestym ósmym.
A. No to
O, Hunter. To jest, no...
to se złap. Jest dobry.
Wiem, ale <laughs> problem taki.
Nie ma...
Pokeballów nie mam.
Oj. No.
No i uratowaliśmy pana Fujiego.
Fudziego. <laughs>
<clears throat> Dobra, okej.
Uratowałeś pana Fudziego. <laughs>
Ta. I teraz otrzymaliśmy Pokeflet. Pokeflutę.
Co to jest?
Yy, patrz, zaraz ci pokażę. I on jest potrzebny nam, żeby przejść dalej. Polecę sobie tylko. Gdzie jest Celadon?
Bo ja tam dobrze nie pamiętam, nie?
O, tutaj. Spoko, spoko.
Weź sobie kup od razu pokebole może, co na zapas.
No ja tam póki... O właśnie, dobry pomysł. Bo Snorlaxa sobie złapię.
Ps.
Fuck, wygadałem się! Cicho, cicho, nic nie powiedziałem. Może...
Nie, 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 nie złapiesz Snorlaxa. To jest nieprawdą.
Dobra.
Nie kłam.
Nie, złapię, co wydajecie, no. My tylko pójdziemy sobie dalej. Haj, zrobiłem was w balona, tutaj mam <laughs> Snorlaxa! I możemy go obudzić za pomocą Pokefletu. Teraz nasz wielki pikselowy ludzik zagra na Pokeflecie.
<laughs> Pokeflut.
Nie, nie mów, co ci się z tym kojarzy, błagam, nie mów.
<laughs> Skocz.
Boże.
Dawaj, graj.
Dobra, Snorlax się obudził i się wkurzył i nas
Uważaj, bo ci zgniecie.
<laughs> ogarnij. Dobra.
Uuu, rozwalić tego.
Ta.
Miała. No tu patrz, zgniótł cię. O, o, o. Będzie zwała.
O fuck, to nie to. No jaki cheater?
Great. Uleczył się!
No bo użył ruchu rest.
A!
Ki o fuck.
Ty weź. O ja! Skoczył na ciebie.
Cheater. Cheater głupi.
Cheater.
No patrz!
Żal.
No los! <clears throat> Nie zabiję go.
Fucking. Kurde.
To będziesz próbował twój pierwszy fail, nie?
Chyba. No patrz!
No.
Boże, co to jest? Masakra.
Masz szans. Nie masz szans z, z, ze Snorlaxem.
O, złapię go. Przynajmniej chyba. Jaki? <clears throat> Może...
Nie łapiesz go.
Złapię! Złapię! Fucking.
Ile już Pokeballi zeszło? Bo trochę lagi są.
Pięć Pokemonów.
O lol.
No kurde, jeszcze się uleczył.
Jeszcze cztery. No to już nie złapiesz go.
<laughs> Dobra.
Ja w ogóle dzisiaj Ditto złapałem.
O, ładnie, ładnie. No, fuck.
Trochę słaby jest ten Ditto, ci powiem.
No bo wiem, ogółem to jest słaby.
Tylko że się może transformować.
O kurde, ale krytyk mu wszedł.
Ej, w bajce może jest fajny, dobry, ale w grze nie, nie polecam Ditto.
Pik mój Pikachu prawie padł jak śmieć. Tak powiem.
<laughs>
Jezu. Snorlax trzydzieści, trzydzieści level, a mój cały team w ogóle go nie może rozwalić.
No właśnie. Przez to, że on ma tą, ten rest, czy jak to tam?
No, no jeszcze ma dużo życia. No patrz! Pikachu poszedł jak śmieć.
No kolejny.
Na strzała. Jeszcze dwa.
A Aquatank.
Ta.
Trochę głupio tą nazwę dałeś, powiem ci.
Nie miałem innej nazwy. To mi pierwsze, co przyszło na myśl.
Mogłeś zostawić zwykłą.
Co? Nie, co ty? Zwykłe nie chcę.
Zwykłą. W ogóle wiesz, co wczoraj miałem?
Nie.
Wczoraj mi ten, yy, w Nidokinga wczoraj wyewoluowałem. Tego, Nidorino. Ten, raz. Też mi w ogóle Firoła wy, ten wyewoluował.
Wiem, Filo jest dobry. Lepszy od Pidgeota.
No.
Fuck. Zatruję go, będzie lepiej.
O, Bulbens! Wow! Nie powiem, z czym mi się to kojarzy.
Nie mów, nie mów.
Powiedzieć?
Nie mów.
Okej.
Bulbens to ostatnia nadzieja.
To jest ksywka mojego kolegi, który nie powiem, jak ma na imię.
Nie moja, nie moja.
Nie, nie, spokojnie. Takiego lamusa.
No fuck.
<laughs>
Tak, uda, uda się, stary.
To go złap!
Zostały jeszcze dwa pokebole.
Nie uda ci się.
Ostatni? No fucking. Jeszcze mnie zabije. Uciekać! A gdzie go wcięło? No nie!
Zabiłeś go?
Nie, uciekł. Ja uciekłem i go, i go, i go wywaliło.
To. W kosmos.
No nie, no patrz. Dobra, jeszcze drugi jest. To go kiedyś złapiemy. Teraz mi się nie chce.
No, ty z tymi Snorlaxami to nie walcz, bo nie masz szans.
No kiedyś przyjdę z takim dziewięćdziesiątym poziomem i zobaczymy, kto tutaj będzie się kozaczyć.
To i tak go nie złapiesz i tak, bo prędzej go na hita weźmiesz, a z full H P to go nie złapiesz.
<laughs> Racja.
Chyba że masturbolem.
No ale po co?
Masturbolem. <laughs>
Nie, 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 koniec, koniec, już, już, cicho, cicho, cicho. Dobra, i jesteśmy... O lols, wygląda ma jakiś <laughs> przydupas. No patrz na niego.
Co to?
O, o Boże.
Jaki...
Nie, chyba nie...
Co ty jeździsz na rowerku? Po co?
Co?
Po co ty na rowerku jeździsz?
No bo to jest yy, cykling. Yy, to jest droga dla rowerzystów, żeby dostać się do następnego miasta.
Dawaj.
To my
Walcz z nimi.
będziemy tre- trenować nasze poki.
Dobra, weź trenuj tego Pikachu.
Ale on ma dwudziesty któryś poziom. Biker!
Jakie imię? Te.
Nie, po prostu ten, to jest tryb, typ trenera. Bo w tej wersji nie ma imion. Przecież mówiłem.
Aha.
Czy ty...
A, no tak!
Czy ty przypadkiem mnie nie oglądasz?
Nie oglądam, ale ten. Ja tam czasem mam dziwnie, kurde, słucham ciebie, nie? To myślałem, że ty powiedziesz, że tak ma na imię, nie? Kurde.
Aha.
Ogarniasz?
<clears throat> No ogarniam.
Taki miałem... Taką zwidę miałem jakby.
Aha.
Słuchową, kurde. <laughs>
O nie. Nie, chyba.
Ej, tu nie ma Hitmonlee, nie?
Jest, jest.
To sobie go złap, on jest zarąbisty.
Wiem, ale nie chcę.
Tu chyba wszystkie Pokemony są, nie?
Nie, tylko z pierwszej serii, na przykład takiego Piplapa nie ma.
<laughs> Pip, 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 pip.
Co? Dobra, dobra, już.
Pipla, pipla.
Już, już.
No spoko.
Wygłupiasz się na Skype'ie ze mną po, po programie.
No spoczko.
O fuck. Zapowiada się długi...
Jok, widziałeś go?
Co?
Widziałeś go? Jak on, patrz, jak on wygląda.
No. Widziałem, nie, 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 ogarnij, już. Wystarczy. To, za, to zaczyna się długi odcinek chyba.
No chyba
Chyba, chyba. Weezing.
tak z pół godziny, nie?
Nie wiem. I podobno jak Weezing, jak e, Koffing ewoluuje, to kurwa.
To kurwa.
Dobra, to yy, on powstaje... Jak Koffing ewoluuje, to Weezing powstaje podobno z dwóch Koffingów. Tak jest przynajmniej napisane w Pokédexie.
Tak, bo podobno, że Weezing jakiś tam to jak znajdzie jakiegoś drugiego... A. Ach.
Koffing jak znajdzie drugiego Koffinga, to się ewolu ewoluuje w ko... Weezinga.
Ewoluuje, <laughs> ja nie mogę.
Ewol...
Ewoluuje w trzy dopy.
Ewoluuje. Dobra.
Ewoluuje w trzy dopy.
Nie, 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 nie. Cicho, cicho.
Grimer. A Grimer jak ewoluuje? On tam na levelu czy na tym?
Na levelu, na levelu.
Czy... Aha, to spoko.
Na dwudziestym ósmym. Jaki trollolo.
Taki trollolowiec z niego wychodzi, nie?
On troluje.
A Bulbens kiedy ewoluuje?
Na trzydziestym drugim lub trzydziestym szóstym.
Aha.
Jak przydupas wygląda, patrz. Gdzie mój Pikachu?
Jaki?
Aha, wywaliło mi Pikachu. Aha, on padł.
Właśnie.
Nie skapnąłem się.
<coughs> Sorry, zapomniałem o wyciszeniu.
Dobra, trudno. Kit z tym. Eee, zobaczymy, jak nasz Pikachu się czuje. Okej, fajnie się czuje.
Ten Pikachu jak przydupas wygląda z tyłu.
Po nagraniu coś ci opowiem.
No spoko.
O Boże. O, kangur. Jezu.
Ojcze ma co od tyłu.
Nie ogarniam cię. <laughs> Nie, nie, cicho bądź. Nie odzywaj się lepiej.
Czekajcie, idę wziąć lekarstwa.
On idzie po Marychę. Mówię wam, zaraz wróci na haju tutaj. Się naćpa. I będzie. O, tutaj mamy nowego Pokemona, Primeape'a. Wyższa ewolucja Mankeya. Ewoluuje na dwudziestym ósmym poziomie. Jak widzieliście, rozwalił naszego akwatanka. Trudno się mówi. I na tej drodze, jak widzicie, ona jest pod prąd, a więc nie może, a więc trudno nam jechać do tyłu. O, tutaj kolejny, nie, to jest stary Pokemon. No tutaj się da złapać Ponytę. Ponytka. <clears throat> Machoke. Kolejny nowy Pokemon, Pokemon typu walczącego, wyższa ewolucja Machopa. No i co o nim można powiedzieć? I że on tylko może ewoluować za pomocą wymiany w Macho Machampa. O fuck. No i to tyle o tym Pokemonie. Mm, tutaj zwierzaka wybierzemy sobie. Nasze Pokemony już mają po trzydziestym poziomie, to ładnie idzie, ładnie wszystko. Pięknie. Tutaj kolejny biker. Znowu Machoke.
No i zmienimy sobie Pokemona na... Na, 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 na.
Fuu, ale niedobre, muszę zagryźć to bananem.
Dobra. Naprawdę mega wejście.
O ja.
Jak mój mega punch.
Jak go się czyta ten imię?
Kogo?
Tego, co zabiłeś.
Primeape.
To jest wyższa ewolucja Mankeja, nie?
No to mówiłem to przed chwilą. Aha, ciebie nie było, sorry.
No nie było.
No, ja z naszego wyglądu nie mogę. Wyglądam jak jakiś listonosz na rowerze.
<laughs> No wiem. Właśnie chciałem ci to powiedzieć, ale po nagraniu.
<laughs> Już sam wyplawa, wypaplałem. O, róż, różowo. Nie mów!
<laughs> Męsko.
Wiedziałem, że to powiesz, ale nie, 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 już nie.
Ale męsko. Patrz jaki, kurde, jaki Pikachu miał Irokeza, nie?
Gdzie?
No ten w środku. <laughs> Ale nie, Pokecenter.
To nie był... Gdzie Pikachu?
No Pikachu miał Irokeza normalnie.
Gdzie?
A tu ten gościu!
Aha! Boże!
Idź do gym.
Nie. Najpierw pójdziemy sobie do safari. I połapiemy sobie Pokemonki. Fuck.
Jakiego złapiemy?
Y, wszystkie. O lols, muszla. Po, poczytamy. Name on a might. O, fajnie. Wpisy do Pokédexa z Afriko. Kangaskhan. O, Lapras, fajnie. Pokémon Transport. Tutaj mamy Voltorba. To już go mieliśmy. I Chelsea. Pokémon i jajeczko. Slowpoke. Dopery, nie wiem. Nie mów! Nie wiem, co to jest. Safari Zone. Pokémon Ukradk. No i tutaj wejdziemy. I połapiemy Pokemonki. <clears throat> Mam tutaj pięćset kroków na dojście do samego końca.
Mhm.
Parasekt.
To jest trochę głupie, no nie?
A tam. A porzucać...
Tu możesz tylko łapać, no nie?
Rzucać kamieniami i dawać przynętę.
Łeb kamienia.
Oni do Reino. Złap se.
<laughs> Dobra, spamowałem w niego kamieniami. Zły sposób. No. O, Pokeball, Max Potion. Oj, chyba źle poszedłem. A, dobra, może być.
Chyba tego nie przejdziesz.
Przejdę. O, Tauros!
To go złap, on jest fajny. On jest sexy.
Ja chcę Taurosa, ja chcę Taurosa. Ej, co ty, co, co, co?
On jest sexy. <laughs> Nie, żartuję.
Boże.
O, ekse coś tam.
Execute. Mówiłem chyba o nim.
A co z niego ewoluuje? Z niego wychodzi?
Yy, executor. Dobrze mówię? A kij z tym. Cholewka.
Ten filmik będzie nieogarnięty przez mła.
<coughs> Jeszcze teraz w tej chwili. O, Kangaskhan! Ale pro.
O, złapiesz go, nie?
No fucking. On uniknął Pokebola. O lols.
O lol. Aha, okej.
On jest chory na... Ty masz chory... Ty jesteś chory na lolgazm.
<laughs>
O, kolejny.
Oko.
Złapiemy. Ten też chory na lolgazm.
A unik.
No, jaki debil. Kolejny cho... O, T M czterdzieści. Co to? Skull Bash. Uuu, bajera. Gdybym miał oczywiście Squirtla. Boże, ja mam Squirtla. O, trzydziesty szósty poziom, nie łapiemy. Co jest silniejszy?
No masz akwatanka, inteligencie.
No wiem. Ej, nie mam więcej. Tak, tak, udało się. Jesteśmy na samym końcu. Czekaj, czekaj. Nie, musimy coś wywalić.
Tak, i tak. I ogarniesz to i tak przed wejściem z zero kroków.
Nie, jeszcze mam siedemdziesiąt coś. Udało mi się.
Ale wyobraź to sobie. Idziesz, jest, już jest.
Boże.
I przed, normalnie przed drzwiami ostatni zero kroków, nie?
No. Yy, Lixit. Musimy coś po prostu wykorzystać. Tak. Oczywiście otrzymaliśmy H M trzy, czyli H M Surf. Jesteśmy bossy.
Co, ale ile masz kroków na powrót?
Yy, nie muszę powracać.
Aha.
O, złota szczęka. Dobra. Kolejny potrzebny nam item. Ding dong, time, time's up. No i se otrzymaliśmy dwa potrzebne nam items.
No to dobrze.
No. Pierwsze co, to sobie tutaj pościnamy drzewa.
<coughs>
Nie udław się.
Udław się.
Boże.
Co ty tak...
Pierwsze co, to wchodzimy sobie do... E, jak się nazywa?
Okej. Nie.
Safari Zone Wonder House. Warden Home, sorry.
Chyba ładny dom. <laughs>
Aha, okej. I mówimy do niego. Traktor... A, w twojej razie by, by, by on gadał po takim języku.
Bo to jest jakiś stary dziadek, który... A więc by, a więc by było napisane takie lelum polelum. A jak znajdziemy w Safari Zone jego szczękę, to możemy mu dać i on nam da...
Nie, nie, nie ogarniam twojego lelum polelum, nie?
I on by nam, i on nam da H M cztery. Jak widzieliście, to nasze...
A ja, ja już to widzę, ile będzie no lajków, nie?
Jaki... Co?
Ło, fuck, ile będzie hejtów na mnie.
Czemu?
Nie wiem.
Jaki mózg?
<laughs> Nie, bo jestem nieogarnięty dzisiaj.
Czemu? Bo nie ma dżemu.
Bo mi program do renderowania nie chce działać.
Ale czemu nie możemy używać Strength? No nie możemy.
Bo, bo ja tak powiedziałem.
A, Rare Candy, Rare Candy!
Do czego było?
Yy, do powi- powiększenia. Yy,
To powiem temu. Miu.
dobra, nieważne. Fuck! Nie temu. Pokemonowi dałem półmyczkowi. On ma trzydziesty trzeci level już. Uczymy go. Shit!
I.
No nie! No kurde! Dobra, Dick. Nauczyliśmy go i stracił on to. Bo pozdro dla mnie.
A dlaczego jest dig? Do niczego.
No tak jakby. O, Razor Leaf. Kolejny fajny ruch. Zamiast Vine Whip. Okej, to na nasze dwa Pokemony.
No to jest Razor Leaf. Bo kurde.
Yy, że ten.
Liści?
No, nie, burza liści to jest Leaf Storm.
Czy coś takiego?
Yy, Razor Leaf to, że nie wiem, na przykład ten Bull, Bulbens wynosi te, yy, nie wiem, jak on to robi, ale że po prostu ze swoich ramion wywala takie liście, by musiał ci to czaj.
A.
A do pierwszego, pierwsze, do pierwszego łupież.
Łupież!
Boże!
<laughs>
Czekaj, pokażę ci to. Ogółem pokażę wszystkim. I tobie.
Łupież mu wypada z ramion.
Patrz.
Z ramion.
No fuck. N. O. Ej no. What the... What the fuck my cookies.
Ej, Pokemon rzucił Pokebola i cię złapał.
Patrz, to tak wygląda. Haha, okej. Widać, że jest pro. Dobra, to teraz już kończymy. Żegnam was ja. I...
I Tero dwa dwa cztery. Nara.
No, nara.